Hej, siema z trasy. Ja już tam po śniadanku sobie ogarnąłem się. Ktoś tam zaraz przyjechał, więc już nie nagrywałem. Chciałem powiedzieć, jestem w Dum, w Dombås, w Dumbos, Dombås, jakoś tak to się wymawia. Plan jest taki, że muszę zrobić tutaj zakupy jakieś jedzeniowe. Do samochodu muszę kupić żarówkę, bo mi się przepaliła w reflektorze przednim. Muszę kupić olej, bo chyba mam mało oleju w silniku, niestety coś tam bierze. Ale to być może przez ten wałek rozrządu, który muszę naprawić, nie wiem, jak to tam funkcjonuje. W każdym bądź razie chyba oleju jest mało. Muszę się tu rozejrzeć też za jakąś toaletą. Jest mnóstwo ludzi. Wszędzie jest mnóstwo ludzi. Trochę mnie to przeraża i stresuje. Jakoś tak mam, że jak jest dużo ludzi i dużo chodzi w koło, to mi się po prostu głowa kręci, jakiś jestem niespokojny, zestresowany. Tego muszę ogarnąć tutaj, co mam do ogarnięcia i uciekać gdzieś w jakieś odludne plenery. Dokładnie też zaraz jeszcze popatrzę na mapę, przemyślę to wszystko, bo przy tej ilości samochodów, kamperów, ludzi, nie wiem, czy kierunek Stryn i tamte okolice są dobrym wyborem, bo tam będzie po prostu miazga. Muszę to przemyśleć, może jakieś mniej znane rejony wybiorę, może coś nowego zobaczę. Nie wiem, będę musiał to dokładnie przemyśleć. Eee, przepraszam, że te dogrywki nagrywam sobie z telefonu, ale jest mi tak dużo wygodniej. Mam nadzieję, że nie wpłynie to jakoś na jakość dźwięku ani wideo. No i co, ja tam się idę ogarniać, porobić zakupy i tak dalej, i tak dalej. Klimat letni, wakacyjny. Słuchajcie, no jest dwadzieścia jeden stopni, a ja płynę, ja już nie mogę, no nie. Na słońcu jest mi potwornie gorąco. Jestem totalnie nie jakiś taki nie ten, nie, jak to się mówi, nieprzystosowany do upałów. Nie lubię upałów, nie lubię takiej pogody. Raz, że nie można zdjęć fajnych porobić żadnych, a dwa, że jest za gorąco, słońce pali. Ja oczywiście nie wziąłem żadnego kremu do opalania. Może kupię jakiś najtańszy. Nie wiem, nie wiem. Dobra, nie przynudzam. Idę się ogarniać. No hej, ja zakupy porobiłem. Jest potwornie gorąco. Normalnie płynę. Dlatego jadę, włączam klimę. Mam dwieście kilometrów do Strynu. Po drodze na pewno gdzieś się zatrzymam na jakieś jedzenie.
Może na to, żeby się pochlapać w jakiejś rzece. Zobaczymy. E, ogólnie chmurki się zbierają z tamtej strony, więc jest dobrze. Mam nadzieję, że w końcu przyjdą, bo inaczej kiepsko to widzę. Fuh. Nie lubię. Dobra. Lecimy dalej. No, słuchajcie, jeszcze taka ciekawostka. W tym sezonie letnim teraz e, są rekordowo wysokie ceny paliw. E, nie pamiętam od ośmiu lat, jak tu mieszkam, żeby były tak, e, żeby paliwo było tak drogie. Ceny za benzynę dochodzą do dziewiętnastu koron za litr. dziewiętnaście koron to jest, słuchajcie, dziewięć złotych. Eee, dziewięć złotych, coś koło dziewięciu złotych za litr sobie wyobraźcie. To jest masakra już. No ale teraz przycebuliłem dobrze, bo zjechałem na nieco boczną drogę, jak w jakiejś małej wiosce, w małej stacji znalazłem paliwko po szesnaście pięćdziesiąt. Czyli dwie i pół korony na litrze zaoszczędziłem. Dwie i pół korony to jest jakaś dobra złotówka na litrze, to jest e, dużo oszczędności, bo weszło mi dwadzieścia siedem litrów teraz, dwadzieścia siedem złotych mam w kieszeni. Cieszy mnie to, aczkolwiek nawet szesnaście pięćdziesiąt to nie jest super cena, bo pamiętam ceny po czternaście z groszami. No teraz mówię, do dziewiętnastu koron dochodzą, więc siu! Norwegia jest cholernie droga. Ale piękna. A jadę dalej.
Wjeżdżamy właśnie do Lom. Lom jest słynne z tego, że jest tutaj e, piękny kościółek klepkowy, który możecie zobaczyć daleko na praw-, po prawej stronie. Postaram się Wam e, wrzucić tutaj przebitki e, sprzed dwóch lat. E, nie wiem, czy kręciłem jakiś film tam, ale na pewno robiłem jakieś zdjęcia. Więc pokażę Wam ten kościółek e, z mojego tripa sprzed dwóch lat. Natomiast wtedy warunki były podobne, było bardzo silne słońce, ciężko było robić zdjęcia. Dzisiaj się tu nawet nie zatrzymuję, bo tu jest takie centrum też turystyczne. I to, co tu się dzieje, no to widać, jest masakra jedna wielka. Tak więc no, ja się nie zatrzymuję, tu nawet jadę dalej. Szkoda mojego czasu na tutaj szukanie miejsca parkingowego i łażenie. Wolę gdzieś znaleźć sobie jakieś fajne miejsce, przycupnąć, trochę odpocząć, bo już jazda trochę mnie nuży. A jeszcze sporo przede mną. Dobra, się przepuszczają korki. Dobra, wyłączam się.
Dobra, ja musiałem się zatrzymać. W końcu znalazłem jakąś fajną miejscówkę i samochód będzie w cieniu. Jest fajny lasek sosnowy, pięknie pachnie żywicą. Jest fajna miejscówka w ogóle, żeby nocować. Jest nawet miejsce na ognisko. Ja idę w klapeczkach, a tam płynie piękna, krystaliczna rzeka. W ogóle kolor tej wody tutaj jest nieziemski. Nie wiem, czy było widać na jakichś przebitkach. Zaraz podaję, idę, zobaczę tutaj, co jest ciekawego. Jeszcze nie byłem w tym miejscu nigdy. Trochę wieje, ale jest ogólnie dwadzieścia siedem stopni, więc jest ciepły wiatr. Patrzcie. Kurde, jaka miejscówka. Chyba trochę tu zabawię. Przyjdę tu z aparatem, myślę, porobić zdjęcia jakieś. Ależ tu pięknie. Nie no. Ale magia. Tu na pewno zostanę na troszkę. Tutaj sobie można zejść na dół, nogi pomoczyć w wodzie. Tam są fajne hałdy, ale tam się do nich nie dostanę, bo to po drugiej, na drugim brzegu. Idę troszkę odsapnę, wezmę sprzęt, przyjdę tutaj połazić. Tylko buty muszę założyć, bo w tych klapeczkach to nie da rady. Przepiękna miejscówka. O, słuchajcie, e, powiem wam, co się wydarzyło. Miałem iść tam coś pofocić, e, ale w końcu nie poszedłem, bo zaraz przyjechały chyba trzy samochody, jeden po drugim prawie. Ludzi tam się naszło, więc e, stwierdziłem, że ja nie będę czekał, aż sobie pojadą, żeby coś tam ponagrywać czy, czy porobić. Zasłaniałem sobie okna, e, położyłem się, żeby rozprostować plecy i po prostu czułem tak taki pulsujące po prostu zmęczenie w, w głowie.
No i przykimałem, przykimałem, ee, nie wiem ile, prawie dwie godzinki. Znowu miałem drzemkę prawie dwie godzinki. Tak się tam często budziłem, ale w jakieś sny miałem. Całkiem dobrze mi się spało, teraz pojadłem. Jestem gotowy do dalszej drogi. Sorry, że na razie e, większość z samochodu. No ale trasę trzeba pokonać, a nie jest krótka i ani łatwa. Dobra, zasłaniamy okna. Chłodzimy wnętrze. U. Prawa autorskie. Dziadek zapalił. <laughs> Więc można jechać. Yerba zalana. Jedziemy. Chmurek nie było, tak za bardzo nie ma. Koło siedemnastej powinienem być już w pięknych rejonach. Koło siedemnastej. Nie wiecie, która jest godzina, co? Jest godzina... Która to jest godzina? siedemnasta pięćdziesiąt osiem? O, już osiemnasta godzina. No, to koło dziewiętnastej, dwudziestej. Ile mi zostało? osiemdziesiąt kilometrów mi zostało. Więc e, z półtorej godziny jazdy w tych warunkach. Dobra. A, jeszcze okąpałem się w rzece. Ale przyjemność, mega zimna woda, fajna. Ale nie taka zimna na lód, że wszystko aż boli. To taka zimna, zimna, taka odświeżająca zimna. Dobra, nie ściemniam, jadę. To jest jedna z miejscówek, które chciałem koniecznie zobaczyć i obfotografować. Tutaj już idzie na górze główna droga, tu jest duży parking. Ja zszedłem nieco niżej, bo zauważyłem, tutaj ładne wrzosy już się pojawiają. Jest do tego dużo jagód, więc można sobie pojeść przy okazji. I tutaj szukam właśnie różnych kompozycji z tymi wrzosami na pierwszym planie.
Tu jest też taki śmieszny, śmieszny jałowiec rośnie, jak drzewko małe. Też fajnie nawet to wygląda. Ciekawy ma kształt. I tutaj generalnie z różnych miejsc przy parkingu jest nieco różna perspektywa i widok na te domki. I dalej niżej, jak się zjedzie drogą główną, tam jest też duży parking, z którego widać te domki z kolei w drugą stronę z tymi tam górami w tle. To też wygląda bardzo ciekawie. Ja jeszcze na pewno pójdę zaraz tam w tamtą stronę, bo tam jest taka droga prowadząca do tych domków, która jest ładną linią wiodącą. I tutaj generalnie się troszkę pokręcę. Światło jest jakie jest, niestety nie ma tam żadnych chmur akurat. Bardzo wielka szkoda. Ale z tymi wrzosami bardzo ładnie to wygląda wszystko. Ciekawy właśnie cień rzuca ta wielka góra. Słońce się przesuwa teraz generalnie w tamtym kierunku, więc ten cień się trochę cofa. Jakbym poczekał tutaj pewnie z godzinę, półtorej, to cień stamtąd by uciekł w ogóle i dolina byłaby oświetlona. Ale zobaczymy, czy wątpię, żebym aż tyle czasu tu spędził. Tak więc ja tutaj popróbuję swoich sił. Szukam motywów. Generalnie jestem już blisko Strynu. Piękne, wielkie góry naokoło. Ponad dwa tysiące mają. Ta dolina z rzeką. Świetnie to wszystko wygląda. Fenomenalnie. Zobaczymy zaraz, co się uda ustrzelić. A to jest właśnie miejsce, z którego fajnie widać drogę, którą można wykorzystać jako linię wiodącą. Pamiętajcie, żeby szukać takich elementów w krajobrazie. Taki nieco oczywiście ciaśniejszy kadr, gdzie droga nam idzie sobie prosto w samo centrum osady. Z tym, że z tego punktu widzenia nie widzimy rzeki, która płynie w dolinie. Więc musimy się trochę cofnąć. I generalnie tutaj myślę jest ciekawszy nieco kadr.
E, bo tam widzimy w dolinie tą rzekę, która jest też fajnym elementem. Niewiele nam się zmienia układ domków. Droga troszkę niestety ucieka bardziej od boku, nie, nie, nie tutaj z dołu. Trochę inna perspektywa jest, ale no coś za coś. I tu jak widzicie bardzo mocno odbija się światło od budynku, od farby na budynku. Więc ja założyłem filtr polaryzacyjny, żeby obciąć ten odblask. Generalnie nie chciałem używać filtra polaryzacyjnego, bo przy tak niebieskim niebie przy polaryzacji powstaje po prostu wielka ciemna plama i kiepsko to wygląda na zdjęciach. I generalnie jest to bardzo fajne ujęcie. Są zupełnie inne warunki niż jak miałem ostatnio. Aczkolwiek no podobnie, bo wtedy też nie było chmur na niebie. Ale fajne zdjęcia wtedy wyszły, teraz też myślę, że są ciekawe. Bo co, co jest fajnego, mi się podoba, to jest to, że wszystkie domki są ładnie oświetlone, a z tyłu jest w cieniu reszta doliny plus ta góra, co super separuje te domki od tego najdalszego planu. Tworzy bardzo fajny kontrast. Trzeba pamiętać tylko w obróbce, żeby w takiej sytuacji nie, nie rozjaśniać tych cieni, nie wyciągać z nich maksimum detali, bo nie ma sensu. Lepiej zostawić takie właśnie kontrastujące, mocne zdjęcie. Gdzieś tam oczywiście, żeby ten, ten cień nie był też czarny całkowicie, żeby było widać, że są tam jakieś elementy na tej górze, jakieś wodospady, drzewka, ale żeby nie, nie rzucało się to w oczy tak bardzo. A taki balans zrobić, ale nie rozjaśniać cieni za mocno, bo robienie z takiego zdjęcia H D R-a to jest grzech, myślę. W takich warunkach świetlnych nie ma co walczyć z ostrym cieniem mgły, nie, żartuję. Nie ma co walczyć z rozjaśnianiem światło cieni takich i balansować tego wszystkiego, bo czasem kontrasty mocne też robią dobrą robotę. Fajnie, fajnie. Ja jeszcze może tu popróbuję coś z tymi skałkami, które są. I pojadę tam chyba w tamto miejsce na drugi parking, z którego będę miał nieco inny widok na te domki, z tym, że tam już nie szeroki kąt, tylko zoom, duży zoom. Bardzo blisko wtedy na trzysetce domek i potężne góry w tle, które zoom tak jakby ściąga, przyciąga i robi fajny efekt takiego właśnie e, zoomu. <laughs> Ojejku. Dobra. Przepiękny widoczek. Mam nadzieję, że się podoba Wam też.
To już właśnie teraz jestem na drugim parkingu. Pokazuję Wam, jaki jest stąd kąt widzenia. Teraz jest całkiem magiczne światło, bo jest mocno rozproszone przez powietrze. Tworzy fajny kontrast, właśnie ten wypełnione światłem tło razem z tą trawą, mocno oświetloną przez, przez słońce, soczystą trawą. Te domki też wyglądają super. Kwestia teraz tylko chodzenia tutaj wzdłuż parkingu i szukania dobrego układu tego, tych domków. No i zdjęcia można tutaj robić zarówno panoramicznie, jak i w pionie poszczególnych domków. No świetnie, bardzo fajnie wygląda to światło rozproszone, super. Jestem zadowolony z tych warunków, mimo że nie ma żadnych chmur na niebie z tyłu. No troszkę jakieś tam są, ale nie jest to coś, co dawałoby nam jakiś temat. Natomiast same domki z górami i światłem robią robotę. Używam teraz zoomu siedemdziesiąt trzysta. To jest na siedemdziesiątce, tak to wygląda. No na trzysta to już są takie detale, bliskie, bliskie detale, pojedyncze domki. Natomiast nie wiem, czy jest sens robić pojedynczych domków, bo jednak ta skala robi robotę, że tam są potężne góry, że, że ta łąka jest taka zielona, wielka. Fajnie, fajnie się to ulepia. Na pewno coś z tego będzie fajnego.
A patrzcie, jaki numer. Okazuje się, że złapałem ostatnie chwile światła słonecznego na tych domkach, bo już słońce zachodzi tam, zniża się za te góry i rzuca coraz większy cień. Ja myślałem, że jeszcze będzie dosyć wysoko szło nad tymi górami, jednak ono się już obniża. Góry rzucają cień na tą dolinę i już, już nie ma tej magii co chwilę przed tym, parę minut dosłownie. Ale mi się udało, bym kurczę był zły, jakbym dłużej na tamtej, na tamtym górnym parkingu tam o, siedział. Ależ ostatnie chwile światła złapałem. To się nazywa fuks. Super.